Siemanko, cześć, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. Z tej strony kłania się Marcin Rompey. Kolejny odcinek mojego motovloga. Dzisiaj również podróżniczo. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam kilka pięknych miejsc z widokiem na Tatry, które są idealne do tego, by zrobić sobie fajne foty waszego samochodu. Chociaż nie tylko samochodu, bo myślę, że również inne formy sesji zdjęciowych tutaj będą idealne. Znajdujemy się właśnie w miejscowości Zdziar na Słowacji. Przede mną piękny widok na Tatry Bielskie. Słońce powolutku wschodzi, jest, pozwólcie, że sprawdzę, wyjechałem o drugiej, jest za 10 szósta. Także już za moment odwrócimy obiektyw, tylko poczekam, aż wzejdzie słonko w pełnej krasie i pokażę Wam, jak tutaj jest pięknie. Zaczynamy. No dobrze, moi drodzy, słoneczko powolutku nam się tutaj z tyłu wyłania. Pierwsze flary wpadają w obiektyw, więc najwyższa pora zobaczyć to, co mam tutaj po drugiej stronie obiektywu, czyli piękny widok na Tatry Bielskie. Tak jak wspominałem, pierwsza miejscówka to jest miejscowość Zdziar, a dokładnie stok narciarski w tej miejscowości. Jeżeli wybierzecie się, w sumie są dwie takie najprostsze drogi od strony polskiej. Pierwsza to jest od strony Palenicy Białczańskiej, czyli miejsca, w którym zaczyna się szlak na Morskie Oko, a drugie no to przejście graniczne w Jurgowie, do którego zresztą za chwilę również się wybierzemy. No słonko coraz mocniej wychodzi. No słuchajcie, sami przyznajcie, tutaj jakiś kamperek też fajny stoi na niemieckich blachach. Cyk. Wyostrzy się. Proszę bardzo, ktoś sobie tutaj nocuje. A tam jeszcze fajniejszy, bo tam stoi, słuchajcie, IFA kamperek. Dobra, wracamy. Koniec graciarstwa na dziś. Oby. Zobaczymy, czy to koniec. No w każdym razie Alfa już gotowa do sesyjki. No to taki krótki przelocik i pędzimy dalej. No w każdym razie nie da się ukryć, że no robią wrażenie te wzniesienia. Piękne Tatry Bielskie, piękna Alfa Romeo 159. Czego chcieć więcej? No a może BMW Z3. Ale takie zdjęcie też mam. Zobaczcie.
Pierwsze foteczki zrobione, pora jechać dalej. Przed nami jeszcze 4 miejscówki. Myślę, że wszystkie godne uwagi i w każdej z nich znajdziecie na pewno perspektywę, która będzie idealnie pasować do waszej furencji. No to jedziemy dalej. Patrzcie, jaki wielki pająk. Wyjeżdżamy właśnie ze Zdziaru i pędzimy dalej na kolejną miejscówkę. Słoneczko nam się powolutku wznosi coraz wyżej, także nie chcę też tracić czasu, żeby przypadkiem nam nie umknęło zbyt wysoko, bo później może się po prostu zepsuć przejrzystość powietrza. Na następne miejsce nie mamy szczególnie daleko, więc do zobaczenia za chwilę. Sesji wokół Tatr ciąg dalszy. Jesteśmy na drugiej miejscówce. Dokładnie to jesteśmy dosłownie kilkadziesiąt metrów za przejściem granicznym w miejscowości Jurgów. Oczywiście przejściu granicznym polsko-słowackim. Jesteśmy już na terenie Słowacji, a za nami, uwaga, po raz kolejny piękny widok na Tatry Bielskie. Także nie pozostaje mi nic innego jak chwycić telefon, chwycić aparat i troszkę pofocić. Do roboty. Kolejne fotki wylądowały w moim pokeballu. Także robi się tego coraz więcej. W każdym razie, no jeżeli chodzi o tą miejscówkę, troszkę się tutaj w międzyczasie zmieniło, ponieważ tutaj po mojej lewej stronie widzicie, że powstaje prawdopodobnie jakiś hotel. No i chwilowo ta jego budowa jest taka, no nie do końca do sesji, ale da się to przykadrować te zdjęcia tak, żeby bez tego hotelu tutaj piękne foteczki wyszły. Dobrze, korzystamy z tego wschodu słońca, bo jest naprawdę dzisiaj pięknie. Cały tydzień lało, cały tydzień były burze, a dzisiaj zapowiada się cały dzień słoneczko. No to jedziemy na kolejną miejscóweczkę. Słuchajcie, najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że wszystkie te miejsca są tak naprawdę oddalone od siebie maksymalnie o kilkanaście kilometrów. Także jeżeli chcecie, to jesteście w stanie, no tak jak ja chociażby dzisiaj, zaliczyć jeden wschód czy zachód słońca, objeżdżając wszystkie te miejsca i spokojnie robiąc sobie w miarę fajną sesję. No wiadomo, jeżeli chcecie zrobić taką naprawdę perfekt, to warto poświęcić więcej czasu i na przykład poświęcić cały jeden zachód słońca lub wschód na jedno miejsce, ale myślę, że tutaj taka różnorodność spokojnie Wam też doda kolorytu. I druga sprawa, jak zapewne zauważyliście, już mamy drugą miejscówkę w Tatrach Bielskich i tak naprawdę trzy <laughs> będą właśnie z głównym widokiem na Tatry Bielskie z pięciu, które Wam pokażę. Rzeczywiście nie wiem, dlaczego tak jest. No prawdopodobnie przez ułożenie geograficzne. Właśnie tutaj najbardziej widokowa część opiera się o tą stronę Tatr Bielskich, bynajmniej tutaj po naszej stronie lub bliskiej granicy z Polską. No bo wiadomo, też po stronie słowackiej jest kilka pięknych miejsc, ale już musimy zrobić kilkadziesiąt kilometrów, żeby się do nich dostać. No dobrze, jedziemy teraz na jedno z najwyżej położonych miejsc w Polsce, jeżeli chodzi o drogę publiczną. Praktycznie kawałek dalej jest najwyższy punkt, gdzie w ogóle możemy najwyżej wyjechać samochodem w Polsce. Wyżej się już nie da bez pozwolenia, więc jedziemy. A co to będzie, to opowiem Wam za chwilę. Melduję się z kolejnej miejscówki. A jeśli chodzi o piękne rzeczy, no to tutaj za mną, nie wiem czy zobaczycie, piękne Volvo 850, dokładnie takie samo, jakie posiadałem kiedyś. Dobra, ale przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka. Znajdujemy się na kolejnej miejscóweczce, na której warto zrobić foteczkę. O, tutaj już widzicie napis Polana Głodówka. Jest to jedno z najwyższych miejsc w Polsce, gdzie możecie legalnie dojechać samochodem po drodze asfaltowej publicznej. No, na pewno jedno z najwyżej położonych widokowych. No dobra, najwyższa pora odsłonić karty. Piękny widok na Tatry Wysokie. Za mną, co prawda, troszkę za mgłą, ale na pewno fotki wyjdą piękne. No to bierzemy się do roboty, ponieważ ogólnie tutaj znajduje się przystanek. Raczej ciężko tu złapać mandat, jeżeli staniecie dosłownie na kilka chwil, ale dobrze mieć to na uwadze. Ok, pstrykamy foty i lecimy dalej.
To miejsce akurat jest zdecydowanie lepsze na zachody słońca, ponieważ słońce wtedy chowa się nam tam, światełko idealnie wtedy pada na nasz samochód, ale na szczęście już kiedyś tutaj byłem o zachodzie słońca, kręciłem test Toyoty Yaris. Naprawdę miejsce kolejne warte uwagi i w końcu miejsce, w którym mamy widok nie tylko na Tatry Bielskie, jest owszem ich fragment, ale przede wszystkim właśnie Tatry Wysokie, no i później dalej, tam w oddali Tatry Zachodnie gdzieś za Giewontem się migotają, tutaj troszkę za mgłą, ale i tak przejrzystość jest świetna. Dobrze, moi drodzy, pora gnać na kolejną miejscówkę. Już jest ich coraz mniej, a dokładnie zostały dwie. Jedziemy. No dobra, słoneczko się już wzniosło całkiem wysoko, ale jesteśmy na przedostatniej miejscówce. Miejscówka najbliżej Zakopanego. W sumie już w dole widać miejscowość Zakopane, no i miejscówka, bez której żaden klip góralski by się nie obył. Znajdujemy się w miejscowości Ząb, która graniczy z Gubałówką. No i tutaj mamy piękną panoramę Tatr Wysokich i Zachodnich. No to co? Robimy kilka fotek i spadamy dalej. Ok, jeżeli liczycie razem ze mną, to doskonale wiecie, że to już czwarta miejscówka, więc została nam ostatnia. Troszkę się robi mgliście, ale może się uda. Jeśli nie teraz, to jadę jeszcze i tak pojeździć troszkę na rowerku i zrobimy tą miejscówkę później. No to lecimy dalej. Jesteśmy na końcu naszej dzisiejszej podróży. Tak jak obiecałem w tym odcinku, Tatry w pięciu smakach. Tatry na tle twojego samochodu. Albo na odwrót, twój samochód na tle Tatr. Znajdujemy się w miejscowości... O, mam nawet tutaj znak.
Łapszanka. Czekajcie, znajdę go. <laughs> Troszkę pod słońce. No piękna, malownicza miejscowość. Co prawda troszkę się pozmieniało tutaj od mojej ostatniej obecności, z uwagi na fakt, że pojawiło się tu troszkę więcej punktów komercyjnych, bo jeszcze 3 lata temu nie było tu dosłownie nic, a teraz widzę jakieś tam stoisko jeszcze nieczynne, bo jest dość wcześnie. Tam kawałek dalej kolejna gastronomia, jakieś serki. No kiedy byłem to ostatni raz, to wypasały się tylko krówki, ale wciąż jest bardzo malowniczo i piękne widoki, które na pewno uświetnią waszą furę na zdjęciu. No to słuchajcie, cykamy kilka fotek i będziemy się powoli żegnać dziś. Tak oto, moi drodzy, kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam ogromnie za oglądanie. No i przypominam o tym, żebyście subskrybowali kanał. Zostawcie w komentarzu swoją miejscówkę do zdjęć. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie znaka, czy takie serie Wam się podobają. Jeżeli tak, to będę szukał następnych fajnych miejscówek i będę wdzięczny za Wasze. Postaram się je posprawdzać i o nich też nakręcić film. Dzięki wielkie. Pozdrawiam Was serdecznie. Marcin Rompey. Cześć.